Cześć, witajcie, ja jestem Div, to jest kolejny filmik z Call of Duty Black Ops 2, tym razem Meltdown. No i po tym ostatnim mam nadzieję, że troszkę się to coś przekształci w jakąś lepszą rozgrywkę. Słuchajcie, mianowicie chodzi... Oh yeah! Chodzi o to, że mam te wiecie, powiększony magazynek i chodzi o to, nie? Nie mogę tego wyłączyć. Może wy jako moi widzowie troszkę graliście już w tę grę i trafiłem go, trafiłem. I może wiecie, jak to wyłączyć. Znaczy nie wyłączyć, bo przybliżenia oczywiście nie chcę wyłączać. Tylko po prostu jak to zrobić, żeby... Rzuciłem jakąś minę. Nie wiem, co to było. Ale tu widzę, że jest więcej kamperów niż ostatnio. Aha. Dobra. O. A! Spoczko. Udało się. Zapomniałem po prostu, że nagrywam i chwileczkę tak się przyciąłem. Ale powiem wam, this game is awesome. Awesome. Seriously. Ej, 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 czemu nie mam drugiej broni? A może... Aha, to się nie dwójko, spoczko. Się kółkiem zmienia. Oj, oj, oj. Miałbym drugiego... Co to? Gdzie? Jeju! Już, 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 już się pruję, oczywiście. Szwaby jebane. Nie wiem, czy to są szwaby, ale już się pruję. Dobra, rzućmy sobie tutaj. Dobra, zdetonujmy. Jest tutaj ktoś? Nie, nie ma. To idziemy. Nie będziemy się tu męczyć. A ja czekam tylko na to, żeby przetestować mapkę Nuketown. Tu bieg.
Znowu gram bez słuchawek. A! No fajnie. Ile mam w ogóle killi? Mam 4. No taki krótki już montaż mi zrobi BF. COD. This is COD. Call of Duty. Modern Warfare? Nie. Co ja pierdolę? To jest Black Ops 2. Ach. Ale powiem, zagrałem jeden meczyk? Nie, może byłem tak zajebisty, że od razu dostałem trzeci level. Albo nie. Nie było go widać. Seriously, seriously. Dobra, whatever. Nie ma co tu robić. Troszkę denerwuje mnie to. O kurde. No the fuck! Jak to jest automatyczny, to mówcie, że to jest automatyczny. A nie się staram. No przecież walę tam serio. Gdzie ty tu? Tu niech leży. Wysadźmy sobie. O, dzięki. Dobra, przeładujmy. Lecimy dalej. Zastanawiam się nad zrobieniem kampanii z Black Opsa dwójeczki. Prawdopodobnie ją zrobię. Dobra, otoczyliśmy ten budynek sobie tak ładnie. Znaczy otoczyliśmy. Przebiegliśmy ten budynek. Headshot. Dobra, drugi koleś. A! Triple. BSP. Nie! Jak użyć BSP? Aha, 3. No nie. Patrzcie, widzieliście to? Ale okej, BSP użyliśmy. Nie wiem, czy mi to w czymś pomoże. Bo mapki i tak nie widzę, jak wcześniej powiedziałem. Aha, i nie. No, never say to panda. Ok. Skąd prułeś? Skubańcu. A, tam jesteście. No, nie zauważyłem. Czemu ja nie patrzę na tą mapkę? Jeju. Muszę się w kodę znowu nauczyć grać. Jeszcze tylko Battlefielda to pogłupieć można. Dobra, ale mam nadzieję, że mi się ogólnie to uda, no nie? A, ja nie mam granatu, zapomniałem. A!
Asysta. Ile mam w ogóle? 8. A to już taki większy montaż może być. Nie? Da fuk, da fuk, da fuk. Mam coś, że... O jest, bawca. Dobra, daleki strzał dostałem. Dobra. No nie, za dużo ich było. Trzech ich było! 9 na 9. Współpraca 1 do 1 asysta. Dobra, ja się z wami <laughs> żegnam. Znowu zwycięstwo. Yeah! Super zwycięstwo, tak, okej. Ja się przy tym ten Call of Duty troszkę rozwijam, fajnie, super. Ja wam dziękuję za to, że obejrzeliście ten gameplay. Zapraszam was do kolejnych miodnych filmików z Call of Duty Black Ops 2, więc cześć.